No witam serdecznie. No pracę nad wszystkimi wzornikami zrobiłem w zasadzie w 100%. Zrobiłem 4 modele. To mamy Twój model na ramce Zandera. Tak wyglądało to Twoje wejście. Kratka, w środku płytka z węzy i po jednej i po drugiej stronie 12 mm luzu plus płytka. Zmieściliśmy się w wymiarze 26. Ja zrobiłem stałe kasety do Zandera. One mają wymiar nie tylko do Zandera, ale one będą do wszystkich uli, czyli mają 20 centymetrów razy 11. No i tak jak rozmawialiśmy, razy to, co jest ramka 26 razem 30 mm. Kasety są do wszystkich jednakowe, także jest też Wielkopolska, jest Dadant, powiedzmy europejski blat i tam z tyłu jest jeszcze chyba Deutsch Normal Mass. U mnie jest to troszeczkę zmodyfikowane, czyli ta kratka jest bardzo sztywna i ona jest przykręcona na tym jednym wkręcie, to znaczy to jest taka śruba, w drewnie jest gwint, w środku jest płytka z węzy zadrutowana. No i otwarcie u mnie jest nieco inne, z aluminium, otworek 11 mm. Zrobiłem też drugie takie w górnej części. Tak są zrobione otworki, że jeden jest na tą stronę płytki, a drugi jest na tamtą. Ale żeby wyeliminować te boczne zamknięcia, uważam to za niepotrzebny przybytek, no to zrobiłem w taki prosty sposób, że poluzowując ten wkręt, teraz jest tak przykręcone, zluzowane, żeby to zobaczyć, przesuwamy kasetkę w tą stronę, no i tu mamy dwa otwory po 12 mm Praktycznie spokojnie można tutaj włożyć to sobie do środka matkę. No i wracamy z powrotem i tak to wygląda w Zanderze. Czyli to twoje rozwiązanie, nazwijmy to genialne, w którym nie trzeba nic robić. Nie będę opowiadał, jaka jest zasada. No i teraz wkładamy tą rameczkę do izolatora. Do kompletu włożę tą twoją drugą z tą kasetką. Tu oczywiście będzie luźna ramka. No i wtedy unikamy tych wszystkich dylematów, o którym rozmawialiśmy. Mamy więc Zandera. Mamy teraz przy okazji zrobiliśmy Wielkopolską. Tutaj jest jeszcze inne zamknięcie. Zastanowię się, jakie robić. Z tej strony aluminiowe. No i podobna zasada, że to przesunięcie powoduje, że tu mamy otworki u skrajnych, czyli jedna część płytki, z tej strony druga część. Rozmawiałem też z profesorem Olszewskim i z kilkoma jeszcze osobami, jednak twierdzą, żeby w środku ta płytka nie była z węzy, a żeby była plastikowa, bo po prostu ona i tak ulegnie zniszczeniu. Dlatego w środku, jak zwrócimy uwagę, są takie zafrezowania. No i później zdecydujemy, jak uzgodnimy, którą z płytek dajemy. Tak wygląda izolator w ramce. Bardzo sprytnie zamocowany, nie zajmujący dużo miejsca. No i tutaj jest druga ramka, czyli ta metoda poszerzona, w której totalnie nie trzeba wymieniać ramek. Czekam na Twoją instrukcję. Zamykamy to. Mamy tu więc drugi wielkopolski. No i analogicznie mamy tutaj zrobiony Dadant, o którym mówiłem. Ta sama zasada. Z tej strony wejście. Tutaj daliśmy tylko jedno, bo skoro to funkcjonuje, no dlatego są do wyboru i to wszystko funkcjonuje w taki prosty sposób, więc podejmiemy razem decyzję w Wels, posiedzimy i uzgodnimy, jak to ma być docelowo. No to już jest włożone też w izolator. No i na końcu mamy jeszcze tutaj Deutsch Normal Masa. Ta sama zasada.
Cztery, więcej nie robiłem. Myślę, że jeżeli to już zaakceptujemy, możemy rozpocząć seryjną produkcję. Ja cieszę się, że będę miał taki model do polskich. Ogólnie kasetka jest fajnym rozwiązaniem. Dziękuję za pomysł. No, można powiedzieć, że przy naszym dodaniu kilku fajnych tutaj pomysłów, no, powstało narzędzie perfekcyjne, które zostanie docenione, skoro na Twoich było testowane, więc powinno to zagrać i powinno spełniać takie zadania, które wymyśliliście w Niemczech. Pozdrawiam, na razie, do spotkania w Wels.